Dzień dobry, dzień dobry. Z racji tego, że tutaj ostatnio dużo mówimy o przybliżeniach i szacowaniu i też prośba była od kilku z Was, żeby do tego jeszcze tutaj wrócić. Przeróbmy jeszcze kilka przykładów a propos przybliżania i szacowania. Jeszcze raz. Weźmy sobie pod uwagę jakąś liczbę 3237 i 127 tysięcznych. I zaokrąglimy ją najpierw do, powiedzmy, części setnych. Więc gdzie mamy te części setne? Części setne mamy tutaj. Części setne mamy tutaj. Tak to gdzieś na poprzednich filmikach wypłynęło. No to skoro części setne są tutaj, to ta siódemka podpowiada mi, co z tą dwójką zrobić, jak ją zaokrąglić z nadmiarem czy z niedomiarem, czyli w górę czy w dół. Przypominam, 0, 1, 2, 3, 4. Zaokrąglamy tutaj dzięki tym cyfrom zaokrąglamy w dół, czyli z niedomiarem. Potocznie mówimy, że w dół nie zmienia się jednak wartość tutaj tej liczby, którą gdzieś tam, czy tam cyfry, którą zaokrąglamy. Natomiast jak weźmiemy sobie 5, 6, 7, 8 i 9, tutaj zaokrąglamy z nadmiarem, czyli w górę i cyfrę zwiększamy, którą gdzieś tam zaokrąglamy do danego miejsca o 1. Siódemka mówi, zaokrąglij mnie w górę, tak, zaokrąglamy w górę, no to z dwójki się zrobi trójka, więc używamy symbolu przybliżenia. No i teraz co? 3, 2, 3, 7 bez zmian, przecinek 1 bez zmian, dwójka o 1 w górę, czyli 3 i od tego miejsca możemy zerować. Przypominam, że po przecinku zera na końcu nie musimy pisać, jest to nawet niewskazane, bo po co, więc nie musimy go pisać, ale jak napiszemy, to też nic się nie stanie. Weźmy też pod uwagę jakąś, nie wiem, większą tutaj liczbę, coś takiego. Czyli mamy 1 423 571 i 5273 dziesięciotysięczne. Zaokrąglimy tą liczbę zatem, nie wiem, do tysięcy. Tu mamy jedności, dziesiątki, setki, tysiące, a patrzymy na to. No i piątka znowu mówi, zaokrąglicie mnie tutaj tą liczbę w górę, więc z trójki się zrobi czwórka, chcąc nie chcąc. Czyli w przybliżeniu będzie to 1, 4, 2, 4 i od tego miejsca już zerujemy. Przed przecinkiem zera są oczywiście obowiązkowe, natomiast po przecinku możemy je napisać, ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest to wskazane, bo niezbyt też to fajnie wygląda. Nie musimy w ogóle ich pisać i używać tego przecinka.
W ten sposób zaokrąglamy. Jeszcze tutaj już weźmy sobie z dwa przykłady jeszcze. Weźmy może liczbę 3, 2, 9, 9, przecinek 81, czyli 3299,81 i zaokrąglijmy ją powiedzmy do jedności. Jedności mamy w tym miejscu, a będziemy spoglądać na ósemkę. Ósemka daje nam znowu podpowiedź, że mamy zaokrąglać w górę. Czyli z dziewiątki co się zrobi? Zrobi się 0. Bo tak jak biegną cyfry 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to po dziewiątce jest z powrotem 0. Czyli tutaj się zrobi 0, ale tak to też w słupkach jest, przeskakuje nam jedynka do kolejnego rzędu i tu znowu się zrobi 0, więc musimy ją przerzucić jeszcze do jednego, czyli tu się zrobi 3. Czyli będziemy mieć co? 3, 3, 0, 0, przecinek, 0, 0, gdzie tutaj oczywiście po przecinku tych zer nie musimy pisać. Przypominam jeszcze raz, ósemka mówi zaokrąglij mnie w górę, po dziewiątce następuje 0, przechodzi jedynka do kolejnego rzędu, tak, to jest w słupkach, tutaj też się robi 0, więc przechodzi do kolejnego rzędu, 2 plus 1 to jest 3 i trójeczkę spisujemy. Weźmy też tutaj podobny przykład, nie wiem, 3, 2, 1, 1, 6,89 w okresie. I zaokrąglimy to teraz do, powiedzmy, części tysiącznych. Części tysiącznych, czyli co by trzeba było zrobić najpierw? Najpierw by trzeba było tą liczbę troszeczkę rozwinąć. Czyli 3, 2, 1, 1, 6. I co oznaczała okresowość tego ułamka, o którym mówiłem wcześniej? No, że to będzie 89, 89, jeszcze raz 89 i tak dalej, i tak dalej. Mamy zaokrąglić to do części tysiącznych, no to szukamy. Części tysiączne mamy tutaj, a patrzymy na kolejną liczbę. Dziewiątka mówi znowu zaokrąglij mnie w górę, czyli w przybliżeniu będziemy mieć co? 3, 2, 1, 1, 6, przecinek 8, 9, 9 i od tego momentu zerujemy. Wiadomo, tych zer byłoby nieskończenie wiele, to już w ogóle jest bez sensu je pisać. No i w ten sposób mamy przybliżoną wartość, czy tam przybliżoną tą liczbę.
Ale co by było jednak jeszcze, do czego w ogóle to potrzebne jest do szacowania? I zróbmy sobie jakiś konkretny przykład jeszcze z szacowania, żeby tutaj nie być gołosłownym, że do czego nam się tutaj to może przydać. Weźmy sobie może coś takiego. 3248 razy 5 i niech tutaj będzie 16 tysięcy. I naszym zadaniem jest oszacować, czyli nie wykonując dokładnych obliczeń, co jest większe. No to możemy sobie co? Oszacować to z nadmiarem, czy tam przybliżyć to z nadmiarem, do ilu? Do 3300. A 3300 razy 5 to będzie ile? 16,5 tysiąca. To będzie 16,5 tysiąca. Ale jaki my mieliśmy tutaj ten nadmiar? Mieliśmy aż 52 tego nadmiaru. No to sprawdźmy sobie, ile od tego było trzeba by jeszcze odjąć. 52 razy 5 to jest 258. Jak ja od tego odejmę 258, to na pewno nie będę miał mniej niż 1600, więc automatycznie ta liczba jest większa. Zwróćcie też uwagę, że jeśli ja przybliżam, im bardziej przybliżam do lewej strony, czyli do tej części na przykład tutaj w tym momencie do setnych, to sprawiłem duży błąd, bo równie dobrze jak ja wprowadziłem nas troszeczkę w duży błąd, bo duże przybliżenie wziąłem, bo równie dobrze mogłem to przybliżyć do 3250 i to zrobić razy 5. To bym miał ile? 15 tysięcy, 16 250. Ale tylko za każdym razem nadmiar miałem o te 2. 2 razy 5 jest 10, czyli 10 od tego powinienem odjąć, to i tak będę miał więcej niż 16 500. Inny przykład. Inny przykład. Oczywiście jeśli ktoś lubi liczyć słupku, może liczyć słupku i robić dokładne wyniki, ale starajmy się powiedzmy tutaj wziąć pod lupę jakieś szacowanie. 2258, do tego dodajmy 498 i sprawdźmy, czy to jest większe od 2800, czy mniejsze. Równe widać na pewno nie będzie, bo na końcu mamy 8 i 8, czyli nawet jakbyśmy słupku dodali, na końcu będzie szóstka. Więc teraz co? Tu mamy około 2260.
a tu około 500. Tu zrobiliśmy z nadmiarem i tu zrobiliśmy z nadmiarem. Tutaj nam wychodzi 2760 i jeszcze mamy nadmiaru aż o 4. Zgadza się? O 4 nadmiaru, czyli ta liczba będzie na pewno już mniejsza od tego 2800. No i w ten sposób, moi drodzy, wykorzystujcie sobie szacowanie, wykorzystujcie sobie przybliżanie. Nie musicie zawsze dłubać do konkretnego wyniku. Można wykorzystać właśnie to, co sobie tu pokazaliśmy. Bierzcie zeszyty, kartki, jakieś przykłady i ćwiczcie, a zobaczycie, że sobie spokojnie z tym wszystkim poradzicie. Do usłyszenia.